17:40. Na Zawadach już jesień. Izabela zamyślona, włosy już w kolorze jesieni. Wyszła na spacer. Najedzona pierogami.
Spałam,
Wyspana.
a teraz spaceruję i myślę. Myślę i spaceruję. To są fajne chwile takie. Podobają mi się te chwile.
Jesteś taką filozofką?
Nie, filozofką chyba nie, ale zobacz, ile już jest takich suchych liści naspadało. Filozofką nie jestem, ale lubię mieć taki czas dla siebie. Dzisiaj rano byłam bez ciebie na spacerze i też mi było bardzo dobrze, bo też tak fajnie sobie pomyślałam. Fajną sobie zrobiłam taką zadumę. I teraz też myślę. Myślę. Fajnie jest się tak wyciszyć. Zresztą uważam, że natura to jest super. A jeszcze tak jak my żyjemy. W ogóle to jest zadziwiające, że oni tego w ogóle nie koszą, nie ścinają, bo to jest Natura 2020, nie? U nas.
Nie, 2000. Natura 2000, tak?
2000.
To jest taki projekt, gdzie zostawia się naturę bardzo taką nieskażoną.
Nie 20, tylko 2000. No.
Nie wolno nic robić, nie można niczego wycinać, nie można niczego zmieniać.
No i
To jest to. Tak jak ścieżkę tutaj ludzie wydeptali, to tą ścieżką sobie możemy iść.
idziemy tędy czy tędy?
A którędy chcesz?
No to ona idzie.
Mamy zawsze wybór. To jest piękne, że można mieć wybór. Idziemy tędy? A nie, a może idziemy tędy. Nikt nam nie każe, nikt nam nie wskazuje drogi. Sami ją wybieramy. Codziennie możemy wybierać inną drogę. To jest piękne, prawda?
Tak, to jest bardzo piękne, a my tutaj chyba wchodzimy na tą taką fajną przestrzeń.
Ja się zawsze zachwycam, że właśnie tutaj jest bajkowo, tutaj jest tak filmowo, więc pod nasz serial jest idealnie.
Tu jest świetnie. Tu jest po prostu bajkowo.
I za moment zmienimy obraz kamery.
Tak, bo
Będziemy szli do przodu, a dalsza część już w kolejnych odcinkach.
no ale to jest naprawdę pięknie.